Szymon Hołownia w ogniu pytań. Co naprawdę proponuje kandydat na prezydenta? W długiej rozmowie w studiu R M F F M Szymon Hołownia, marszałek Sejmu i kandydat na prezydenta, odpowiada na pytania Tomasza Terlikowskiego. Wywiad dotyczy najważniejszych problemów społecznych i politycznych w Polsce, a Hołownia prezentuje swoje poglądy oraz propozycje programowe. Rozmowa rozpoczyna się od tematu sytuacji mieszkaniowej młodych Polaków. Hołownia przyznaje, że brak mieszkań to dramat tysięcy rodzin i główny powód niskiej dzietności. Jako rozwiązanie wskazuje budowę tanich mieszkań na wynajem i uwalnianie pustostanów, ale nie przedstawia konkretnego planu, jak realnie zmienić politykę mieszkaniową państwa. Następnie Terlikowski pyta o aborcję. Hołownia dystansuje się od lewicowych postulatów, ale nie deklaruje jednoznacznego poparcia dla ochrony życia od poczęcia. Twierdzi, że nie poprze aborcji w późnych tygodniach ciąży, poza sytuacją zagrożenia życia matki. Wskazuje, że Koalicja Obywatelska blokuje projekty aborcyjne w Sejmie, ale sam unika jasnego stanowiska, co może rozczarować wyborców oczekujących wyraźnego głosu w tej sprawie. Hołownia odnosi się także do braku debat z Rafałem Trzaskowskim, sugerując, że obecny kandydat K O unika konfrontacji. Jednocześnie sam nie wyklucza kolejnych debat, lecz nie przedstawia konkretnych propozycji, jak podnieść poziom dyskusji publicznej. W kwestiach międzynarodowych Hołownia podkreśla znaczenie NATO i budowania sojuszy w Europie, ale nie rozwija wizji silnej, suwerennej Polski, która broni własnych interesów. Zapewnia, że nie zamierza wchodzić do rządu po wyborach, jeśli nie wygra prezydentury. Cały wywiad utrzymany jest w tonie umiarkowanym, ale brakuje w nim jednoznacznych, konserwatywnych deklaracji. Hołownia stawia na dialog, stabilność i kompromis, co może być odebrane jako unikanie trudnych tematów i brak wyrazistości. Wnioski. Hołownia nie przedstawia odważnych, konserwatywnych rozwiązań. Jego przekaz jest raczej ostrożny i wyważony. W kluczowych kwestiach światopoglądowych, jak aborcja czy rodzina, unika jednoznacznych deklaracji, co może zniechęcić wyborców oczekujących jasnego stanowiska. W sprawach międzynarodowych Hołownia podkreśla współpracę z Zachodem, ale nie mówi o wzmacnianiu suwerenności Polski. Opinia polityczna. Dla wyborców oczekujących silnego, tradycyjnego przywództwa i jasnych wartości, propozycje Hołowni mogą być rozczarowujące. Brakuje konkretnych rozwiązań dla polskich rodzin, twardego stanowiska w sprawach życia i rodziny oraz wizji Polski jako państwa niezależnego, broniącego swoich interesów na arenie międzynarodowej. Wywiad pokazuje, że Hołownia stawia na kompromis i ostrożność, co może być atrakcyjne dla części wyborców, ale nie dla tych, którzy liczą na prawdziwą zmianę i powrót do konserwatywnych wartości.
Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostępnij kropka p l, razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.